Szczęśliwy patrzy w prawą stronę, a po lewej ma serce. Wie, że co dziś się wydarza, wyrosło z ziarna rzuconego w przeszłości, dlatego zjada owoce, nie krzywiąc się. Sam je wyhodował. Czując gorycz, zastanawia się, gdzie popełnił błąd. Nie obwinia innych. Kładzie dłoń na sercu i słucha. Potem idzie. Jego kroki są ostrożne, ale pewne. Od niego uczę się chodzić. Drugi, zapatrzony w siebie, gna na oślep i wiedzie tych, którzy zapadli w sen. Na zakręcie wszyscy wypadają z drogi. Czasem boję się zasypiać, dlatego proszę, zawsze trzymaj mnie za rękę. Dzień dobry Państwu, nazywam się Renata Diaków i prowadzę dla Państwa podcast Książki ze wskazówkami. Tytuł dzisiejszego odcinka brzmi Wilki z lasu wieczności, tajemniczy taniec życia i śmierci. Dzisiejsze spotkanie z Państwem rozpoczęłam wierszem mojego autorstwa pod tytułem Zawsze są dwie drogi, ponieważ wiersz ten koresponduje z treścią książki Wilki z lasu wieczności. W tej książce autor również opisuje dwie drogi. Jedna z tych dróg wiedzie ku życiu, druga ku śmierci. Autor bardzo chętnie w swojej powieści stosuje retrospekcje i mają one szczególne znaczenie. Posłuchajcie Państwo takiego cytatu. Bo ten, kto wspomina, jest cały zbudowany ze wspomnień, które potwierdzają. To one tworzą jego albo ją. Zatem autor nie tylko posługuje się retrospekcją po to, żeby przytoczyć pewne wydarzenia z życia bohaterów, ale one są także stosowane, ponieważ tworzą daną postać. Kryje się tu też głębsza myśl, no bo przecież człowiek zbudowany jest z wspomnień. Jakby to było, gdybyśmy nie mieli wspomnień o samych sobie? Czy wtedy byśmy istnieli?
W książce tej znajdziemy także pogłębione refleksje o świecie. Przeczytam Państwu taki cytat, bo on bardzo dobrze ilustruje to, o czym mówię. Świat istnieje poza nami, jest czymś, w czym się znajdujemy, ale to, że możemy go widzieć, oznacza, że istnieje w nas. Chyba właśnie z tym musi się wiązać funkcja wzroku, z tym, że świat jest w nas. Gdyby istniał tylko na zewnątrz i nic z niego by w nas nie przenikało, wszystko byłoby jedynie ciemnością. To samo dotyczy słuchu, węchu i dotyku. Wszystko prowadzi z wewnątrz do środka. Gdyby nic ze świata nie przenikało w nas, ten świat zwyczajnie by nie istniał. Takie rozważania prowadzi i główny bohater, Sywert, którego poznajemy jako dziewiętnastoletniego młodzieńca. Ma on młodszego brata, dziesięciolatka, z którym toczy czasami takie filozoficzne rozmowy. Inny fragment, który również skłania nas do refleksji o świecie. Niebo za oknem znów było niebieskie. Wieczorne słońce oświetlało drzewa po drugiej stronie pola. Aż trudno uwierzyć, jak mało świata widzimy w danej chwili. Żaden wyjazd w tym nie pomoże, gdzie indziej świat jest równie mało widoczny. Widzimy tylko to, co mogą zobaczyć oczy, czyli niewiele. Coś w rodzaju kanału przed nami i za nami, wypełnionego rozmaitymi rzeczami, drzewami, krzewami, górami albo domami i ulicami, albo pokojami i meblami. Czy zastanawialiście się Państwo kiedyś nad tym, skąd w nas, ludziach, bierze się takie pragnienie ciągłego podróżowania, zmieniania miejsca pobytu? Oczywiście pewnie czasem kierujemy się zwykłą ciekawością i pragnieniem poznania świata, ale czasem jest to ucieczka przed samym sobą, przed jakimś problemem, z którym powinniśmy się zmierzyć, a konsekwentnie go unikamy. I właśnie o tym był ten fragment, który przed chwilą Państwu przeczytałam. Znajdziemy w tej książce także problem dotyczący budowania relacji oraz kwestię zdrady. Matka Sywerta jest osobą, która została zdradzona przez swego męża. Okazuje się bowiem, że jej małżonek chciał się z nią rozwieść, a tajemnicę przyczyny tego rozwodu odkrywa właśnie syn Sywert kilka lat po śmierci ojca, bo ojciec ginie w wypadku samochodowym, kiedy Sywert ma dziesięć lat. I po latach syn jego odgrzebuje w kartonach listy, które ojciec pisał z pewną Rosjanką. Okazuje się, że to ona była tą kobietą, dla której ojciec chciał porzucić swoją żonę i dwóch synów. Oczywiście Sywert, kierowany wielką ciekawością, postanawia odnaleźć swoją przyrodnią siostrę, ponieważ z tego związku ojca z tajemniczą Rosjanką przychodzi na świat dziewczyna, przyrodnia siostra Sywerta. I teraz będzie fragment o zdradzie. On odszedł od niej dwa razy. Najpierw wtedy, kiedy chciał się rozwieść, a później, kiedy umarł. To nie była jedna i ta sama sprawa, bo gdyby ją tylko porzucił, mogłaby z tym żyć, rozmawiać z nim i ze swoją rodziną, z przyjaciółmi, jakoś się z tym pogodzić. Natomiast gdy umarł, nie było z czym się godzić. No a poza tym się nie rozwiedli. Dla niej jednak to się już stało, ale nie mogła z nikim o tym porozmawiać. I tu, proszę Państwa, nasuwa się taka refleksja, że dopóki ktoś żyje, możemy każdą sprawę, nawet tą najbardziej bolesną, rozwiązać. Każdy problem możemy omówić, możemy wszystko naprawić. Natomiast kiedy zabraknie człowieka, wtedy taka możliwość przestaje istnieć. Dlatego spieszmy się, mówi do nas autor książki, spieszmy się rozmawiać z ludźmi o tych sprawach, które nas bolą, no bo może się okazać w którymś momencie, że jest już na to za późno.
W tej powieści znajdziemy także wiele fragmentów mówiących o tym, że człowiek jest elementem natury i jest z tą naturą nierozerwalnie połączony. I wszystko to jest poukładane w jakimś kosmicznym porządku. Autor bardzo pięknie opisuje tę relację człowieka z naturą. Posłuchajcie Państwo takiego fragmentu. Na podwórzu się zatrzymałem i spojrzałem na niebo na zachodzie, gdzie słońce żarzyło się czerwono. Panował taki spokój. Światło kładło się na drzewach, tu i ówdzie między nimi roje owadów tworzyły w powietrzu jakby kolumny. Dalej pole i zbocza wzgórz spowijała złocista poświata. Właściwie świat jest zaprojektowany idealnie. Niebo wisi nad nami jak dach i dzięki temu nie musimy myśleć o tej przerażającej pustce i zimnie w kosmosie. Ziemia pod stopami jest jak podłoga, więc nie musimy obawiać się rozpalonego metalowego jądra w środku. No i widzimy tylko jedno pomieszczenie naraz. Pole, wzgórza, horyzont, niebo, słońce. A gdybym się odwrócił, jeszcze dom. Ale jak się tu znaleźliśmy? Jak trafiliśmy do tego pomieszczenia? Na polu zjawiły się jelenie. Wolnym krokiem wyszły z lasu pojedynczo. Zatrzymywały się, rozglądały i szły dalej, aż w końcu przystanęły i zaczęły jeść to, co sobie wyszukały. Chwilę później leżałem już na ziemi i celowałem w tarczę. Zapach trawy nagrzanej od słońca, czy może być coś przyjemniejszego? Jak cudownie leżeć na brzuchu na ziemi, czuć własny ciężar, być swoim własnym miejscem. To ostatnie zdanie podoba mi się bardzo. Porównanie swojego ciała do tego, że jest ono naszym własnym miejscem, naszą przestrzenią, w której żyjemy. Bardzo malownicze porównanie. I jeszcze taki fragment, proszę Państwa. Wyobraziłem sobie konia na łące przylegającej do lasu i w pierwszej chwili nie mogłem sobie przypomnieć, skąd mi się wziął taki obraz, z jakiego filmu czy ze wspomnienia z dzieciństwa. Wreszcie uświadomiłem sobie, że to konie przed domem starców. Te ich piękne, nerwowe ruchy. Może śmierć wywołuje poruszenie w powietrzu, coś w rodzaju drżenia duszy, czy jak to nazwać, malusieńki wstrząs, które konie potrafiły wychwycić nieświadome czym jest.
Ale to coś kazało im z drżeniem podnieść łby albo nagle puścić się galopem. Nie było jednak żadnego powodu, żeby w to wierzyć. Śmierć to tylko ustanie życia. Ciało nie może dłużej funkcjonować jako ciało i samo się niszczy. Przy okazji widzicie Państwo, jakim wnikliwym obserwatorem jest autor książki, który zauważa tak subtelne detale, jak chociażby umiejętność odczuwania przez zwierzęta tego, czego my ludzie nie potrafimy, bądź mamy przytłumione. Być może nasza intuicja, nasz zmysł odczuwania rzeczy pozazmysłowych nie jest tak bardzo wrażliwy jak ten, który posiadają zwierzęta. I taka jeszcze refleksja nad porządkiem wszechrzeczy. Przez las przebiegł powiew wiatru. Usłyszałam go, zanim poczułam na skórze. Liście zadrżały i zaszeleściły. Były ich setki, nie, tysiące i wszystkie trzęsły się i szumiały, a za moment poczułam ten najlżejszy i najczulszy ze wszystkich dotyków. Za moment ustał. Wtedy zaszumiały i zaszeleściły drzewa po drugiej stronie. Wiatr przelewał się przez nas niczym rzeka powietrza, a las szumiał z ogromną przyjemnością. Stale tęsknił za takim wietrznym poczochraniem, im mocniej, tym lepiej. Nie ma nic przyjemniejszego niż rozkołysane gałęzie i liście odwrócone przez wiatr na drugą stronę. Tak, drzewa odczuwały zadowolenie. Jak widzicie Państwo, te opisy są tak bardzo zmysłowe, że da się je poczuć na własnej skórze. I to jest wielką zaletą tej opowieści. Ona naprawdę oddziaływuje na wyobraźnię czytelnika. Kolejne zagadnienie, które znajdziemy w książce Karla Ove Knausgarda, to refleksja nad życiem i śmiercią. A w tej ziemi i tuż pod moimi stopami leżeli zmarli, setki zmarłych. Ojej, no proszę, jedna umarła, do ziemi z nią. Ojej, jeszcze ktoś, tego też do ziemi. Dobrze przysypać ziemią i zapomnimy o całej zabawie, a potem znów to samo i nie przez kilka lat, lecz przez setki, tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy lat, non-stop. Śmierć, śmierć, śmierć. Ziemia, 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 żadnej łaski, żadnego wyjścia, stop, koniec, śmierć, ziemia, śmierć, ziemia, przez całą wieczność.
A my po prostu akceptowaliśmy to. Jasny piorun, jakie to straszne, kiedy się o tym pomyśli, to pytanie Joara wcale nie było takie głupie. Dlaczego umieramy? Myślę, że nie jeden z nas zadawał sobie to pytanie wielokrotnie. Ja nie umiem znaleźć jak dotąd odpowiedzi na to pytanie. Joar, młodszy brat Sywerta, także nie potrafił jednoznacznej odpowiedzi znaleźć. Taki fragment. O co mu na miłość boską chodziło, kiedy mówił, że jesteśmy martwi i że to, co uważamy za śmierć, jest drugą śmiercią? Gdzie w takim razie jest życie? Czyżby istniał inny świat, w którym się umierało, żeby przejść do tego świata? To był bardziej szalony pomysł, o jakim słyszałem. Chociaż może nie bardziej szalony od tego, że po śmierci znajdziemy się w niebie. Ale w to już raczej nikt nie wierzy. Pastor wydaje się przecież człowiekiem rozsądnym. Chyba nie myśli tak na serio. To są rozważania Sywerta, ponieważ on któregoś dnia udał się do swojego pastora, prosząc o to, żeby wypisał go ze wspólnoty, ponieważ on nie wierzy w Boga i w wersję, jaką przedstawia Pismo Święte. Pastor wówczas powiedział: okej, jeśli to dla ciebie ważne, to oczywiście możesz, przyślę ci stosowny formularz, ale zanim to uczynisz, przeczytaj książkę Dostojewskiego pod tytułem Zbrodnia i kara. Dlaczego akurat tę książkę polecił do przeczytania Sywertowi pastor? Nie będę Państwu opowiadała, żeby nie odebrać przyjemności czytania tej książki. I właściwie rozważania o życiu i śmierci, które znajdziecie Państwo w powieści Wilki z lasu wieczności, tworzą swego rodzaju klamrę, bo z jednej strony mamy zmarłego ojca, mamy śmiertelnie chorą mamę, która choruje na raka, mamy Sywerta juniora, który znajduje pracę w zakładzie pogrzebowym, a z drugiej strony jest życie, młodość, które reprezentują Sywert i Lisa.
Sywert zakochuje się w dziewczynie i jak się później okazuje, tworzą udaną parę, udane małżeństwo. I właśnie taką klamrą można byłoby spiąć całą tę historię. Z jednej strony śmierć, przed którą nikt z nas się nie obroni, a z drugiej strony życie, które reprezentowane jest przez tę dwójkę bohaterów. Znajdziemy też w tej książce wizję przyszłości, wizję dość śmiałą, zaczerpniętą od filozofa rosyjskiego nazwiskiem Fiodorow. Posłuchajcie Państwo takiego fragmentu. Dlatego Fiodorow pragnie odmienić nasze ciała w taki sposób, aby uzyskiwały pożywienie ze źródeł innych niż materia organiczna. Kiedy to nastąpi w pełni i wszyscy, którzy kiedykolwiek żyli na ziemi, zmartwychwstaną i będą żyć wiecznie, nie trzeba już będzie płodzić dzieci. Seks przestanie istnieć, a mężczyzna i kobieta staną się równi sobie jak brat i siostra. Również historia ukaże się w całej pełni. Nic już nie będzie ukrywane, bo wszyscy, którzy kiedykolwiek uczestniczyli w historii, wciąż będą obecni i będą dawać świadectwo. Świat stanie się wówczas idealny. Nie będzie śmierci, nie będzie głodu, wojen, seksu, nienawiści, konfliktów, tajemnic. Według Fiodorowa świat jest faktem, świat idealny jest naszym zadaniem. Świat to fakt, a ład to projekt. Jak pisze, przyroda nie jest idealna i my nie jesteśmy idealni, ponieważ jesteśmy śmiertelni. To przyroda nas niszczy, dlatego musimy stworzyć samych siebie na swój obraz i podobieństwo, stać się ciałami odnawialnymi w nieskończoność, w starannie regulowanym i kontrolowanym świecie. Przyznacie Państwo, że to bardzo odważna koncepcja, bardzo odważna wizja przyszłości. Poza tym Karl Ove Knausgård bardzo obficie czerpie z twórczości rosyjskiej literatury oraz tych, którzy tworzyli dzieła filozoficzne. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na jeden wątek, który znajdziecie Państwo w tej książce, a dotyczy on relacji. W tej książce bohaterowie zawiązują bardzo ciekawe relacje, a kluczem do nich są dwa słowa: bliskość i dystans.
Taki oto fragment. Gdyby jako niemowlę zostawiono cię w lesie, nagusieńką i zupełnie samą, jak myślisz, co by było ważniejsze, dystans czy bliskość? Mogłaby powiedzieć. Ale mnie nie porzucono w lesie, odpowiedziałabym. To była tylko taka przenośnia, moja kochana. Jaka? Jeśli nie masz bliskości, to pragniesz przełamać dystans. Ten dystans, który cię od niej dzieli. Pragniesz tego bardziej niż czegokolwiek innego. Taką rozmowę prowadziła siostra przyrodnia, siostra Sywerta ze swoim ojczymem. I jest to fragment dający do myślenia, ponieważ jak często dystansujemy się od osób, których bliskości tak naprawdę bardzo pragniemy, a z jakiegoś powodu nie chcemy bądź nie możemy pozwolić sobie na wystarczającą otwartość, by tą bliskość móc z taką osobą nawiązać. I na zakończenie, proszę Państwa, chciałabym powiedzieć jeszcze, że książka tego autora, który zasłynął z sześciotomowej serii pod tytułem Moja walka, serii autobiograficznej. Ta książka, Wilki z lasu wieczności, przełamuje sposób pisania tego autora, ponieważ książka Wilki z lasu wieczności jest dziełem, w którym znajdziemy bardzo dużo symbolicznych znaczeń i znajdziemy głęboką refleksję nad życiem i śmiercią oraz znajdziemy elementy filozoficzne. Autor ten daje nam dowód na to, że potrafi tworzyć prozę wielowymiarową, która wychodzi daleko poza osobiste doświadczenie. W tej książce Wilki z lasu wieczności zagłębiamy się w zagadnienia uniwersalne. Zatem zachęcam Państwa do sięgnięcia po tę powieść, jeśli cenicie Państwo literaturę, w której trzeba poszukać symbolicznych znaczeń, w których trzeba poszukać głębi, to z pewnością tę powieść pokochacie. Ja pokochałam tę powieść, powiedzmy, miłością od pierwszego wejrzenia.
I za chwilę z chęcią sięgnę po pierwszą część tej serii pod tytułem Gwiazda Poranna i za jakiś czas, kiedy zapoznam się z jej treścią, być może także na jej temat nakręcę kolejny odcinek. A dziś żegnam się już z Państwem. Życzę wszelkiego dobra. Do usłyszenia.